Według planów droga miałaby przebiegać przez część placu kościelnego, więc jedna z bram wjazdowych na teren parafii musiałaby zostać zlikwidowana. Jak się dowiedzieliśmy nieoficjalnie, władze miasta nie przedstawiły redemptorystom dokładnych planów inwestycyjnych ani nie zaproponowały wybudowania nowego zjazdu na teren parafii.
Jesteśmy przekonani o tym, że wszystkie formalności i wszystkie wymogi, które zostały na nas nałożone, są zgodne z polskim prawem. Przedstawiliśmy staroście głogowskiemu, który wydaje pozwolenie Z R I T, komplet dokumentacji, dokumentacji wykonanej przez profesjonalistów. Nie wniósł do tego żadnych zastrzeżeń, wydał decyzję Z R I T, więc przyjmujemy, że jest ona zgodna z polskim prawem. Sama budowa drogi jest oczywiście skorelowana z budową galerii i istnienie galerii i jej funkcjonowanie zależy od tego, czy ta droga będzie, czy nie. Nam zależy na tym, żeby ta droga powstała jak najszybciej i myślę, że podobnie podejdzie do sprawy nadzór wojewody, który będzie rozpatrywał to odwołanie.
Odwołanie wpłynęło z Domu Zakonnego Prowincji Warszawskiej Zgromadzenia Najświętszego Odkupiciela, potwierdził nam rzecznik prasowy Starostwa Powiatowego w Głogowie Bartłomiej Adamczak. Teraz wyjścia są następujące. Albo zostanie utrzymana w mocy decyzja zezwalająca na budowę drogi, albo ponownie trzeba będzie rozpatrywać cały wniosek o wydaniu zgody na realizację inwestycji drogowej. Czy to oznacza, że budowa galerii handlowej Marcredo znów przesunie się w czasie? Inwestor Elbfonds Development zapewnia po raz kolejny, że budowa obiektu ma ruszyć w trzecim kwartale tego roku.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.